Jeden chyba z najbardziej pomylonych, niesprawiedliwych eventów wszechczasów. Ja nazywam się Mayday, w tym materiale chciałbym was wszystkich zaprosić na krótki poradnik, jak szybko odblokować naszego operatora ekskluzywnego z Verdańska. Więc kochani, co, zapraszam do oglądania. Jak widzicie, kochani, już się znajdujemy, słuchajcie, na Military Base. To nie jest sobie, słuchajcie, takie wylosowane przeze mnie byle jakie miejsce. To jest miejsce, w którym tak naprawdę mamy do dyspozycji do otwarcia straszną, dużą ilość sejfów w porównaniu do innych miejsc. Dlatego bardzo wam, słuchajcie, polecam wziąć sobie po prostu, lądować na Military i sugerować się tymi miejscami, co wam właśnie pokazuje, gdzie te sejfy, słuchajcie, mogą być. Więc wydaje mi się, że na te 99% któryś z was właśnie tutaj na Military ten safe zdobędzie. To, że akurat w tym miejscu na tej ścianie tego sejfu nie ma, nie znaczy, że po resecie gierki w kolejnej rozgrywce ten safe ma się tu nie pojawić. On się, słuchajcie, pojawi. Dlatego te, że miejsca, co wam celuję, pokazuje, że akurat w danym momencie tego sejfu nie ma, jest to naprawdę, słuchajcie, nieważne, bo w kolejnej rozgrywce ten safe prawdopodobnie tutaj się pojawi. Więc te, które będą do otwarcia, to przy was otworzę, te, które po prostu nie będą, pewnie będą w kolejnej, byłyby w kolejnej rozgrywce. Dlatego, słuchajcie, nie miejcie za złe, że akurat o, lądowałem, nie ma. One, słuchajcie, się pojawią. To jest właśnie w tym wszystkim to właśnie trudne, że one, słuchajcie, są losowo, randomowo rzucane w danych właśnie tych lokalizacjach, które mniej więcej wam pokazuję. I jak dla mnie to jest chyba jeden z eventów chyba najbardziej pomylonych, bo tyle ludzi, co swojego prywatnego czasu straciło, to nie jest, słuchajcie, gierka LOL, że <laughs> farmienie to jest głównym celem, to jest, słuchajcie, FPS, tak? Tutaj powinny być zadania typowo zabij tyle i tylu, wykonaj, nie wiem, wygraną dwie pod rząd przykładowo, tak? No to słuchajcie, to jest całkowicie inaczej się gra. Jesteś bardziej skupiony na tym, że możesz jednak coś z tego eventu osiągnąć, bo jednocześnie ten twój skill bierze tutaj udział. A tu no niestety nie, bo kto tak naprawdę ma odrobinę szczęścia, 1 na 99, no to temu się uda. Tutaj co wam pokazuję, to nie chodzi mi, słuchajcie, o pomieszczenie, mi chodzi o dach. Na dachu też, słuchajcie, jest safe. Też potrafi się zrespić on tam, więc najlepiej, słuchajcie, na militarach jak wylądujecie, dobrze byłoby mieć, słuchajcie, helikopter i podlecieć sobie, słuchajcie, zobaczyć, czy ten safe faktycznie tam jest. Bo naprawdę często, gęsto ten safe potrafi się właśnie tam zrespić, a niestety no twórcy nie przewidzieli nam tego, że jeżeli helka nam się nie zrespi, słyszymy dźwięk sejfu nad sobą, a no niestety do niego dostać się nie możemy, bo nie ma ani linki <laughs> i nie ma również drabinki. Dlatego no to jest, słuchajcie, na tyle trudne i niesprawiedliwe, że tyle godzin, dni spędziłem na to swojego prywatnego czasu. To całe Boże szczęście, że miałem w jakiś sposób taki prywatny swój czas, że mogę sobie na to pozwolić. Wydaje mi się też, że chyba mam to samo co wy. Dlatego siedzicie i nadal tak naprawdę dropicie to, że dopóki czegoś się nie zdobędzie, będzie się tak długo siedziało, się to zdobędzie. Ja tak, słuchajcie, mam i w życiu prywatnym tak samo. Dopóki czegoś nie zrobię na 100%, to po prostu nie odpuszczę.
Ale jedną, słuchajcie, dla was mam jedną dobrą wiadomość, że za chwilę ma się pojawić aktualizacja, która ma zwiększyć próg procentu szansy na to, aby z danego sejfu a nuż właśnie wypadnie ci ten główny strój do naszego operatora z Werdańska. Więc wydaje mi się, że po tym poradniku właśnie na military będziecie mieli większą, słuchajcie, tą szansę, pewność na to, że odblokujecie tego skina. Dlatego mówię, no dzisiaj to nagrywam, nie wiem, czy dzisiaj ta aktualizacja wyjdzie, czy ta aktualizacja wyjdzie jutro, pojutrze. Wiem, że to ma się, słuchajcie, stać w najbliższych teraz tych godzinach. Więc no, wydaje mi się, że uda wam się to jak najszybciej zdobyć. Te miejscóweczki, które wam pokazuję, są, słuchajcie, naprawdę bardzo łatwe i bardzo, słuchajcie, jest tutaj ważne to, że bierzecie sobie czteroosobowy składzik, lądujecie właśnie tutaj na military. Jak, słuchajcie, nie wypadnie wam, po 4 minutkach robicie sobie reset, szukacie kolejnych randomów, bo trzeba liczyć się z tym, że taki random w trakcie gry, że on sobie ląduje gdzieś indziej na połowie mapy Werdańska i cały skład porozbijany, bo jeden gra typowo grabież, drugi nie. No to słuchajcie, jest to logiczne, że taka osoba też potrafi otworzyć ten safe i też wam zaliczy, bo gracie jednocześnie w tym dniu, na tym evencie, w składzie, więc o to się, słuchajcie, nie bójcie. Grabież, czwóreczki, military i wydaje mi się, że powinniście tego właśnie sekretnego skina odblokować. Tyle ode mnie, bardzo wam dziękuję za swoją wypowiedź. Do usłyszenia, no i szczególnie powodzenia. Trzymajcie się, cześć.